Ten przyrządzik budzi zawsze spore zainteresowanie, niezależnie czy przychodzą kobiety, mężczyźni, ludzie mniej czy bardziej doświadczeni. Każdy chociaż raz musi sobie, no bo by nie przeżył. Ale jeżeli ktoś już faktycznie się spotkał z takim przyrządem na sali albo chce sobie kupić do domu czy cokolwiek, jak używać piłki pod daszkiem, bo taka jest fachowa nazwa, a nie gruszka. I o tym będzie w dzisiejszym odcinku. Zapraszam do oglądania. Ja nazywam się Szymon Osnowski, jestem trenerem klasy drugiej w boksie, wyżej mamy klasę pierwszą, klasę mistrzowską. Trenowałem zawodników i zawodniczki, które zdobywały medale na Mistrzostwach Polski. Na kanale dzielę się wiedzą, mówię, jak trenować, walczyć i wygrywać w ringu i poza nim. Zapraszam. Zacznijmy sobie od tego, że jeżeli w ogóle kupujecie taki sprzęt, to to musi być dosyć grube. Ta platforma, od której odbija się gruszeczka, musi być gruba, bo jeżeli nie będzie, będzie to jakaś taka sklejeczka czy cokolwiek, no generalnie będzie to wszystko latało i nie będzie tego efektu, żeby było po prostu solidne odbicie. Nie złapiecie na tym rytmu. Więc jeżeli ktoś chce kupić, gruba płyta, to po pierwsze. Po drugie, tutaj mamy mocowanie i teraz możecie zobaczyć takie w kształcie litery U albo w kształcie takiego prostokątu. Raczej nie polecam, miałem to już sprawdzone i po prostu ta gruszka zaczyna przesuwać się po tej, po tej szynie, powiedzmy, i też nie jesteście w stanie złapać tego rytmu tak do końca dobrze. Natomiast jeżeli to jest w kształcie takiej literki U, no to siedzi sobie spokojnie w tym dołku tej litery U i jest możliwość złapania rytmu. Jeżeli chodzi o samą gruszkę, to znowu, no, tu wszystko zależy od tego, co chcecie osiągnąć, czy ona ma być super szybka, czy raczej po prostu chcecie sobie coś pouderzać. Tak, im będą większe, tym będą łatwiejsze do trawienia, ale będą wolniej się odbijały. Tak, nie złapiecie na tym tego rytmu, jaki widzimy na filmikach z highlightów, z treningów u, nie wiem, u Tysona, Mayweathera, u kogokolwiek. I teraz tak, mocowanie. Powinno być na takiej wysokości, gdzie przyrząd jest mniej więcej na wysokości waszej twarzy. Tak? U mnie jest to na stałe, nie, nie przesuwam tego, generalnie jest możliwość regulacji, ale jeżeli robicie to tylko wy, to ważne, żeby to było na wysokości waszej twarzy. Tak na początek, bo oczywiście im będziecie mniejsi i będziecie próbowali robić trening na tym przyrządzie, to będzie dla was trudniej, będą bardziej dostawały wasze barki, no ale wtedy też, znaczy dostawały, będziecie bardziej trenowali wytrzymałość obręczy barkowej, co też jest tutaj jednym z aspektów, które, które wchodzą w grę podczas treningu, tak? Więc im to będzie wyżej, tym będziecie bardziej trenowali wytrzymałość barków, im niżej, tym będzie łatwiej, oczywiście też do pewnego momentu, tak? Bo tu chodzi o to, żeby się tu jednak zmieścić, a nie żeby to było gdzieś tutaj, nie? Mamy wybrany sprzęt, zamontowaliśmy go, no i teraz zaczynamy. Pierwsza rzecz, bijemy z tej strony ręki Ruchem okrężnym. I teraz hop, hop, hop. Tak? Widzicie, ręka idzie małym kółkiem, mając punkt styku na godzinie dziewiątej, gdybyśmy mieli tutaj tarczę zegara, na godzinie dziewiątej, czyli w najgrubszym miejscu przyrządu, schodzi w dół pod przyrząd minimalnie i wraca. Tak? Bo jeżeli będziemy robili w ten sposób, to nie złapiemy rytmu, nie jesteśmy w stanie tego utrzymać. Tak? Więc to musi być małe koło przed twarzą. I na początku liczymy do trzech. Raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy, raz, dwa, trzy. Tak? Czyli uderzamy, jest raz odbicie, dwa odbicie, trzy i wtedy jest następne uderzenie. I nie musicie się przy, przy tym przyrządzie spieszyć. Nie od razu będziecie robili kołowrotki, tu, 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 tu i tak dalej, tak? Czyli jedziemy. Raz, dwa, trzy, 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 raz, dwa, trzy. Tak? Trzy uderzenia z jednej, trzy uderzenia z drugiej. Jak wam wychodzi, to spróbujemy robić na dwa, wychodzą dwa, próbujemy robić jeden, tak? Czyli mamy raz, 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 raz. Jeżeli to wam wychodzi, to próbujecie sobie zrobić na początku jeden za drugim, tak? Czyli mamy raz, dwa, tak? Raz, dwa, raz, dwa, raz, dwa. Jeżeli to wam w miarę wychodzi, to próbujemy zrobić kołowrotek, tak? Wchodzimy. Raz, dwa, raz, dwa. I wtedy dochodzimy sobie do takiej właśnie pracy, żeby ten rytm utrzymać. Oczywiście najłatwiej będzie sobie wejść pod sam środek i wtedy uderzać. Generalnie staramy się uderzać, tego może nie widać tutaj, ale staramy się uderzać kostki dookoła kostek, a nie pięść dookoła pięści. Potem możemy już progresować sobie dalej, tak? Bić do przodu, do tyłu, do przodu, do tyłu. Możemy dodawać łokcie, tam różne cuda można zrobić, ale na początek myślę, że do tej y, progresji na kołowrotek wystarczy. Jeżeli macie jakieś pytania, bo chcielibyście zobaczyć, jak się pracuje na innych przyrządach, dajcie znać w komentarzu. Ja zapraszam do polajkowania filmu, jeżeli znaleźliście tutaj jakąś cenną wiedzę, zostawienia subskrypcji, ale przede wszystkim w górze ręce, w dole broda, niech nikt was nie pokona.